Dzisiaj ostatni w tym sezonie, trzeba zaznaczyć, charytatywny rajd rowerowy organizowany wspólnie przez Koalicyjny Klub Radnych Pabianice wraz z prezydentem Grzegorzem Mackiewiczem. Pogoda dopisuje, frekwencja również.
Pogoda dopisuje, frekwencja również i faktycznie to jest czwarty i ostatni rajd w tym sezonie, ale na pewno nie ostatni w ogóle, bo będziemy tę akcję na pewno w przyszłym roku kontynuować. Rajd wyruszył na dwudziestopięciokilometrową trasę, pojechało ponad stu dwudziestu uczestników, a w sumie w całej edycji prawie pięciuset uczestników rajdów. To jest bardzo ładna liczba, kręcimy kilometry przy okazji dla Pabianic, więc aktywnie spędzamy tę niedzielę, a przy okazji cel, wspieramy cel, którym w tym roku jest zakup, zakup urządzenia K T G dla pabianickiej porodówki. Do tej pory przed tym rajdem udało nam się zebrać jedną czwartą potrzebnej sumy. Liczę, że i na tym rajdzie, i na imprezie, która za chwilę nas czeka, uda się ten cel osiągnąć, a jeżeli by się nie udało, to na pewno będziemy zbierać w przyszłym roku, żeby to urządzenie zakupić.
Zanim o tej imprezie, która rozpocznie się o godzinie trzynastej, powiedzmy jeszcze o wcześniejszych ra- rajdach.
Rozpoczynaliśmy na przemian rajdy i z Lewityna, i z Parku Wolności, po to, żeby mieszkańcy i Bugaju, i, i Piasków mieli do nas blisko i żeby ich zachęcić do tej aktywności. W sumie przejechaliśmy ponad sto kilometrów, co, co jest ładnym wynikiem. W ten sposób też promujemy aktywność, dlatego impreza na zakończenie to Aktywne Pabianice, bo jesteśmy aktywni przez całe wakacje. Sezon wakacyjny sprzyja temu, by się ruszać i spędzać miło czas. Te cztery rajdy kończyły się zawsze na Lewitynie. Ten się zakończy również, będzie czekał posiłek regeneracyjny, tak jak zawsze, przygotowany przez Pabianickie Centrum Medyczne, dokładnie Bar R K.
Ile osób łącznie przejechało w czterech rajdach?
Prawie pięćset, prawie pięćset, prawie pięćset uczestników. No jest to bardzo ładna liczba. Liczymy na to, że w przyszłym roku będzie jeszcze więcej.
A łączna kwota pieniędzy, którą udało się uzyskać, dopiero jak policzycie.
Dopiero jak policzymy, ale myślę, że przynajmniej tą połowę w tym sezonie zbierzemy potrzebną na zakup tego urządzenia i dokończymy to w roku dwa tysiące dwudziestym i to urządzenie pojawi się, tak potrzebne zresztą, na naszej porodówce.
Bo wpisowe pięć złotych, ale byli tacy, którzy do puszki wrzucali więcej.
Wrzucali więcej. Średnia tak naprawdę wpłaty to jest dziesięć złotych od każdego uczestnika, czyli dwukrotnie więcej, co bardzo cieszy, bo widać, że pabianiczanie mają gorące serce, otwarte serca i chcą wspierać yy, charytatywnie między innymi pabianicką porodówkę. Witam w ogóle szanownych Państwa. Spotkaliśmy się w dwóch celach. Pierwszy to prezentacja tak naprawdę wszystkich klubów sportowych, które działają na terenie naszego miasta, bo chcemy pokazać, że jesteśmy aktywni pod każdym kątem. Będziecie mieli Państwo zobaczyć na własne oczy różne dyscypliny, które rozwijają się prężnie w Pabianicach. Ale drugi nasz cel to jest kontynuowanie zbiórki środków na zakup urządzenia K T G dla pabianickiej porodówki. Ta impreza wieńczy tak naprawdę cykl rajdów charytatywnych, które organizowaliśmy przez wakacje. Dzisiaj odbył się ostatni. Wzięło w nich udział prawie połowa, pół tysiąca mieszkańców. Za to wielkie podziękowania. I dzisiaj będziemy na tej scenie też licytować, będziemy wspólnie się bawić, będą pokazy. Już widzę, że tutaj niektórzy się nie mogą doczekać, więc nie będziemy przedłużać.
Natomiast chcemy pokazać, że Pabianice są miastem aktywnym. Tutaj mieszkają ludzie aktywni i dlatego chcemy zaprezentować, że to miasto tak naprawdę napędza całe województwo do aktywności. Prawda, Łukasz?
Tak, szanowni państwo, od y, tego roku, właściwie od tej imprezy również Koalicyjny Klub Radnych w powiecie przyłącza się do tej świetnej akcji. Akcji, która e, zarówno charytatywnej, jak i budzącej wśród mieszkańców chęć do aktywności. Szanowni Państwo, i dzisiaj mamy dla Was, oprócz oczywiście zaangażowania klubów sportowych, wszystkich podmiotów, które dla Państwa coś przygotowały, za co, co, za co oczywiście wielkie podziękowania, mamy również bardzo zaszczytnych gości. Zapraszamy na scenę olimpijczyków z województwa łódzkiego. Jest z nami Mieczysław Nowicki, dwukrotny medalista Igrzysk Olimpijskich w Montrealu, szanowni Państwo, oraz olimpijczyk Jan Kudra, dwukrotny zwycięzca wyścigu dookoła Polski. Po godzinie czternastej, kiedy zakończy się pokaz zapaśników, Państwo olimpijczycy będą licytować albumy z podpisami e, olimpijczyków z województwa łódzkiego i nie tylko, a także piłki z podpisami naszych olimpijek z Sydney. A na rozpoczęcie oddam króciutko głos naszym zaszczytnym gościom. Bardzo proszę.
Kłaniamy się nisko, pozdrawiamy wszystkich uczestników tej pięknej plenerowej imprezy i należy się nisko pokłonić organizatorom, że po raz kolejny tutaj Państwo organizujecie w sposób już wypróbowany, z każdym rokiem coraz lepiej, z tego co wiem. My wprawdzie tutaj jesteśmy z kolegą po raz pierwszy, ale widzimy, że aktywność na co dzień, a szczególnie w niedzielę, kiedy każdy z nas ma jakieś obowiązki, wszyscy tutaj chętnie przychodzą, a cieszy też, że wśród wszystkich tych, których widzimy, jest dużo młodzieży. To chwała i podziękowania, że ten aktywny sposób na spędzenie czasu coraz więcej przyciąga zwolenników. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i pan Jan Kudra, olimpijczyk z Tokio, za rok będą Igrzyska Olimpijskie w Tokio. Mam nadzieję, że będzie dużo różnych wydarzeń. Ten rok jest też szczególny, szanowni państwo, ponieważ w październiku za kilka dni będziemy obchodzić stulecie powołania Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Jest to też doskonała okazja, żeby o tym mówić, podkreślać. A na koniec powiem, że przecież wszyscy Państwo doskonale wiecie, że najbardziej znaną mieszkanką Pabianic była pani Jadzia Weiss, z którą mieliśmy okazję wiele razy spędzać czas. Od niej wiele się rzeczy dowiedzieliśmy, przekazywała nam wspaniałe rzeczy o historii sportu polskiego. Długo, długo by opowiadać na ten temat, ale cieszymy się, że jest Była mieszkanką i tutaj zaznaczyła swój wielki dorobek sportowy jako wicemistrzyni olimpijska. To jest naprawdę olbrzymi sukces. W tym albumie, który będzie licytowany, jest jej zdjęcie. Autografu niestety nie będzie.
Jako ciekawostkę powiem, nawiązując do Jadwigi Wajsówny, że właśnie dziewczynki, cheerleaderki ze szkoły podstawowej numer osiem, która nosi na imię, imię Jadwigi Wajsówny. Także znakomicie się to na początek powiązało. Szanowni Państwo, nasi goście będą jeszcze na scenie po godzinie czternastej, a do tej pory będą również dostępni dla Państwa pod zielonym namiotem organizatorów w okolicy boisk do siatkówki plażowej. Można będzie z olimpijczykami porozmawia, porozmawiać, wziąć przysłowiowy autograf, także zachęcamy i oddajemy już głos prowadzącemu.
Moi drodzy, bardzo dziękujemy serdecznie gościom. A i myślę, że Państwo z ogromną niecierpliwością czekają przede wszystkim na rzeczy, które tutaj się będą działy na scenie. Myślę, że stać was na troszeczkę więcej, ponieważ Pabianice to miasto sportowe, więc myślę, że wszyscy mają świetnie wyćwiczone ręce. Dziewczynki, większe brawa? Brawo, pojawiły się też okrzyki.
Mamy dwanaście klubów sportowych, co jest bardzo istotne, bo pokazujemy też, ile w Pabianicach się dzieje, jak jesteśmy aktywni. To są różne dyscypliny. Będziemy mogli przekonać się o tym, co tak naprawdę w tych klubach się dzieje, poznać działaczy, zawodników. Oprócz tego będzie stoisko też radnych i miejskich, i powiatowych, bo to jest, też jest istotne, że na tej imprezie dołączyli do nas też radni powiatowi Koalicyjnego Klubu Radnych. Razem możemy więcej, więc chcemy przy okazji porozmawiać z mieszkańcami, podsumować też pierwszy rok kadencji, bo to już się nieustannie zbliża, a troszkę w tym mieście zrobiliśmy, dlatego i pan prezydent, pan starosta i radni będą mieli okazję podsumować ten pierwszy rok. Będzie food truck, będzie wata cukrowa. Za watę cukrową nie pobieramy opłaty, ale będzie można zasilić też puszkę. Dołączył się do nas również Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, za co serdecznie dziękuję panu dyrektorowi, ponieważ cały sprzęt, który pływa po stawach na Lewitynie, będzie do wykorzystania również za symboliczną opłatę wrzuconą do puszki.
Z kimś, kto by miał światowy styl, lotu westchu, dotyku stóp i czułych gestów.
Wszystkich chętnych do obejrzenia naszego pokazu zapraszamy do ustawienia się wokół maty. Zapaśnicy za chwilę rozpoczną swój pokaz. Trener Mariusz Łechtański zwołuje swoich podopiecznych. Zaczynamy od bardzo tradycyjnych form rozgrzewki. Zwykły bieg koło maty z krążeniami ramion w przód. Tego nie będę Państwu komentował, bo to wiedzą wszyscy.
Także widzicie Państwo, że wszechstronność tej dyscypliny jest konieczna i to nie tylko na rozgrzewce, ale również przydaje się bardzo w walce. Przewrót w przód, wychwyt z głowy, popularna sprężynka. Bardzo często spotykane ćwiczenie wśród zapaśników. Wyrabia dynamikę, wyrabia koordynację. Nieodzowny gumka. A tutaj lotny przewrót w przód w wykonaniu jednego z naszych najbardziej utytułowanych zawodników. Były mistrz Europy kadetów. I to prawdziwych mistrzostw Europy. Po rundaku, fiflak i salto w tył. Zapaśniczego, popularna karuzela mostowa. Element konieczny dla zapaśników. Widzicie Państwo, że zawodnik nie dotyka plecami maty w żadnym położeniu. Obraca się wokół swojej głowy, a plecy nie dotykają maty. Gdyby treningu szybkości, do treningu dynamiki, rzut suplesowy wykonywany na tempa. Ten manekin, powiem Państwu, jeden waży siedemnaście kilo, a drugi niewiele więcej niż dwadzieścia pięć. Obaj zawodnicy to medaliści Mistrzostw Polski, jeden srebrny kadet, drugi i rzut biodrowy czerwonego. Bicie do klamry, szykuje się biodro, jest rzut biodrowy. Są to techniki punktowane przez sędziów i w ten sposób.
Reprezentant Polski, no i z naszego miasta. Duża nadzieja pabianickich zapasów i nie tylko pabianickich. Niebieski bardziej. Wczoraj obaj zawodnicy wygrali swoje kategorie wagowe na bardzo poważnym turnieju ogólnym.
O, o, dobrze, no. Z wiatrem, ale poleci.
Zobaczycie Państwo trening wytrzymałości siłowej, gdzie które są niemalże wałkowane na każdym treningu. Nasza dyscyplina potrzebuje, oprócz tej sprawności, którą oglądaliście, te przybory to tak zwane pasy bułgarskie.
So let me tell you about my little secret. I'm a little crazy underneath this, underneath this. Do you ever feel like a misfit? Everything is
No to jest dwa razy cztery, to jest przez przewagę. Przegrana. I rzut, tak, nie daj mu wyjść. Kładź na plecach. Dziękujemy Państwu bardzo.
I proponujemy też za piłkę pięćdziesiąt złotych. Kto da więcej, a pana poprosimy o dalszy y, ciąg poprowadzenia tej licytacji.
Moi drodzy, sto złotych. Po raz drugi. sto dwadzieścia. Wspaniale. Więc bardzo, bardzo cenna pamiątka. Ogromne gratulacje dla pana. Jak się pan nazywa? Grzegorz Helwig. Pan Grzegorz wylicytował właśnie wspaniałą piłkę z autografami olimpijskimi. Jeszcze raz ogromne brawa! Olimpijki z Sydney.
Dlaczego wziął pan udział w tej licytacji? Co zadecydowało?
Mamy tutaj Krzysztofa, który daje pięćdziesiąt złotych.
Znaczy, no tak mówię, tak przyszliśmy akurat niedawno, mówię, no zobaczymy, tak? No, <laughs> nie było chętnych, żeby dało więcej, no to no dałem.
Moi drodzy, kto da więcej?
<laughs>
Ale piłka z autografami czy chęć wsparcia porodówki?
Stuwa! Pięknie, pani Zofiu, pięknie.
No wsparcie przeważnie, tak?
sto złotych po raz pierwszy.
No.
A jak w ogóle impreza?
Moi drodzy, jeszcze, jeszcze potrzebujemy tutaj waszej aktywności.
No zobaczymy, dopiero co przyjechaliśmy z dziećmi, no zobaczymy, co to jest, tak?
sto pięćdziesiąt, Krzysztof Rąkowski.
Syn, syn jest zapaśnikiem, no i <laughs> tak przyjechaliśmy zobaczyć.
Moi drodzy, ogromne, ogromne brawa. Bardzo się cieszymy, że zostaje w Pabianicach. I mam nadzieję, że miłośnicy sportu będą... czterysta. No tak, żeby dla równego rachunku. Poszło.
Kolejne rajdy i kolejna impreza za rok.
No, na pewno za rok, dlatego że musimy dokończyć zbiórkę i <clears throat> zakupić nasze tak potrzebne to urządzenie K T G. Ale oprócz tego ona się już powoli zaczyna wpisywać w kalendarz. Same kluby występowały, czy ta impreza będzie, będzie kontynuowana? Oczywiście, że tak i będziemy, będziemy co roku tutaj na Lewitynie się spotykać. Chyba mamy wsparcie też odgórne, bo pogoda cały czas nam sprzyja. W tamtym roku była przepiękna pogoda, dzisiaj jest tak samo, więc wierzę, że frekwencja nas nie zawiedzie. Będzie bardzo dużo mieszkańców, co będzie cieszyło przede wszystkim też zawodników i działaczy klubów, bo mają okazję wtedy dotrzeć do jak najszerszej liczby mieszkańców.